Siema, z tej strony Termi.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO.
A dzisiaj pogadamy sobie o Androidzie, o odciskach palców i nie tylko.
I o sztucznej inteligencji, bo to taki modny temat się zrobił.
O, wszyscy cisną tą tak, tak.
Znaczy to się zrobił, on już jest modny tak od jakiegoś ładnego...
Dwóch lat?
No, no, no.
Znaczy, zrobiło się tak, że wszyscy wciskają tą sztuczną inteligencję gdzie się tylko da. No i czasami to jest spoko, a czasami się zastanawiam, czy faktycznie nie można tego zhardkodować, czy to jest takie...
Witamy w dwa tysiące dziewiętnastym. Teraz każdy algorytm, który napiszesz, możesz nazwać sztuczną inteligencją.
Znaczy ja bym powiedział tak, witajcie w dwa tysiące dziewiętnastym. Future is now.
No, albo tak.
No.
Nie, niech będzie.
Um, ale zacznijmy od Androida, bo już wiemy, że będzie nowy Android dziesięć.
Tak, zmienili troszeczkę branding w ogóle.
I już nie będzie ciasteczek.
Nie będzie, nie będzie naszych pięknych słodkości.
No.
Co w sumie ma sens, jak tak się nad tym zastanowię, no bo spójrzcie tak. E, bardzo było mylące, kiedy Android miał swoją wersję na przykład cztery zero, cztery jeden, cztery dwa, cztery trzy, cztery cztery. Wtedy ludzie myśleli, że ta zmiana Androida jest naprawdę taka pyciutka, przez co producenci się strasznie rozleniwili i nie aktualizowali w ogóle telefonów. A no zgodzicie się, że jakby rozbieżność pomiędzy cztery trzy a na przykład cztery zero no jest inna niż tak jak macie Androida pięć, a macie Androida dziewięć, nie? To od razu widzicie, że chyba halo, coś jest nie tak, za dużo numerków brakuje. Myślę, taka prosta rzecz, a, a jednak ludziom trochę uświadamia.
Znaczy to...
Znaczy, to takie miłe było, nie?
Ja nie wiem, ja nie wiem, mi to tam... Ja tam zawsze staram się mieć naj-, jak najbardziej aktualny soft, aczkolwiek teraz mi smutno, no bo mój L G raczej już nie będzie miał wsparcia do dziesiątki.
Powiedziałbym, że mógłbyś sobie sflaszować customowy soft, ale...
Ale co, że to nie działa?
<laughs> Tak, na, na, dokładnie na moim egzemplarzu to jest pokazane, że lepiej tego nie robić.
E,
Tak?
wywaliło cię poza skalę.
Przepraszam, za głośno się zaśmiałem. Może dlatego, że mamy tak...
No co mamy?
O, tak powinno być lepiej troszkę. Chociaż nie wiem, czy teraz nie jest za cicho, ale...
No dobra, już to ja to sobie podbiję, tu wyciszę, także będzie cycuś.
Pięknie. Dobrze, więc z takich nowości, co w Androidzie dziesięć będzie, będzie ciemny motyw, tak jak nasze koszulki, będzie ciemno. Zaraz.
Znaczy nie potrzebowałem chyba do tego nowego Androida, ale jak najbardziej na plus. Ja lubię ciemne motywy i stosuję prawie wszędzie, poza Windowsem, bo tam ten motyw to...
No ja tak samo.
To znaczy ten jakby...
Znaczy to jest jakby ciemny motyw, to jest ten standardowy teraz w tym momencie.
W każdym razie, tak, e, e, nie lubię tego ciemnego motywu, jak ustawisz wszystko na ciemne, bo po prostu to się zlewa, jakby nie ma tych takich przejść między szarościami.
Mm. No, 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 to, to, to wiem.
Generalnie Windows jest strasznie mało spójny, jeżeli chodzi o...
Koherencję.
Tak, ma strasznie kiepską koherencję, jeżeli mówimy o jego wyglądzie. Zresztą Najlepszy przykład było tworzenie konta użytkownika.
No tak, przykład z dzisiaj tutaj na L G-ku ustawiałem sobie konto e, i
Znaczy, próbowaliśmy ustawić konto.
próbowaliśmy się zalogować lokalnie. W każdym razie, no nie chciałem tutaj ładować swojego konta Microsoftu. E, normalnie staram się też zwykle go nie używać e, na, na rzeczach, na rzeczach, które jakby mam do testów.
<laughs> Dobra, dobra, teraz.
No i nie wiem, nie mogłem się zalogować, no i próbowaliśmy przez wbudowanego admina e, stworzyć nowego użytkownika i wyskoczyły nam w ogóle trzy różne okienka z innej parafii, ale to już taki nasz kochany Windows.
Tak, bo wyszło bardzo stare, to takie pośrednie jakby z siódemki i najnowsze i żadne nie działało, także...
No tak, żadne nie działało, to już w ogóle jest fun fact.
Mm.
E, tak, co my tu mamy dalej w tych nowościach? Zerknijmy sobie jeszcze. Tak, będzie obsługa sma- składanych smartfonów, bo to taka nowa moda. Jak na razie jeszcze <laughs> żaden nie jest w sprzedaży, bo Samsungowi e, nie, nie pykło.
Znaczy, wiesz co, no może i będzie to fajne, jeżeli mają już wsparcie, to wyjdą i od razu będzie to jakby...
Tak, tak, natywnie to...
Tak, no i to jest jakby super, no bo no zwykle jest tak, że wchodzi jakiś nowy sprzęt i ja bym nawet to kupił, bo zamysł jest spoko, ale potem mam taką wewnętrzną blokadę, że ja to kupię, a to się nie okaże takie super, czekam aż ktoś zrobi tego recenzję i zobaczy, czy faktycznie to jest aż takie dobre, jak było to reklamowane i zanim cokolwiek się stanie, to albo to wyjdzie, że to nie było takie super i ludzie przestali to jakoś wspierać.
No. Znaczy to w ogóle ogólnie te, ten pierwsze, pierwsze lata są jakby najgorsze.
No nie wiem, no jak... No, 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 no.
Będzie wsparcie dla, dla J P G ów, które mają jeszcze dynamiczne dane, czyli o głębi ostrości.
To myślę też fajne, nie komuś się może przydać. Tym bardziej, że
Tak, będziesz mógł sobie robić bokę na życzenie.
znaczy, wiesz co, no fotografia taka mobilna, jakby ona się chyba tylko rozwija, no jakby lustrzanki zostają już chyba domeną vlogerów, nie?
No, no tak, to, to z...
Jakby ja nie wiem kto...
no, cyfrówki bardziej.
No dobrze, dobrze, no...
Tak, no. Z lustrzanki to fotografów jednak, ale tak, cyfrówki to głównie
No, no bo już raczej jak ktoś idzie w górę, żeby sobie zrobić zdjęcia, no to nikt, raczej chyba nikt nie bierze już teraz aparatu, aparatu.
bierze telefon, a nie... Moi rodzice czasem biorą.
No ale to twoi rodzice, w sensie oni też pewnie nie mają jakichś super telefonów, nie?
To też prawda, no.
No a na chwilę obecną jakby ludzie nie inwestują przecież ani specjalnie w laptopa, ani komputer, do gier konsola i na ogół każdy się skupia, żeby mieć teraz dobry telefon.
Tylko telefon, nie?
A jak masz dobry telefon, to jednak te zdjęcia jakościowo, nie powiem, że wychodzą porównywalnie, bo jak, jak zaczniesz je obrabiać, tam przybliżać, to widzisz, że po prostu tam jest ten szum, ale wychodzą dobre.
No.
Jak jeżeli po prostu chcesz sobie zrobić selfiaka na Facebooka w ładny, na ładnym tle, to jest super.
No, to to jest spoko, nie?
No.
No wiadomo, optyki nie zastąpisz. Będziemy mieli jeszcze lokalizację większą kontrolę nad nią, tak ściśle mówiąc. To jest, wydaje mi się, takie bardziej zrzynka z iPhone'a, że
Dostaniesz G U I, które może nic nie robić. Tak powiedzą ci, którzy się boją.
tak, to, to...
<laughs>
<laughs> Tak, no i będzie ogólnie natywne nagrywanie ekranu, co myślę obowiązkowo, dlaczego to jeszcze nie zostało wprowadzone, ja się pytam.
To jest super.
I będziemy mieli jeszcze tryb pracy stacjonarnej, czyli analogicznie jak mamy Samsung Dexa, tak, i te inne jakieś tam od Huawei'a M U I Desktop czy coś takiego, no to będziemy sobie mogli normalnie podłączyć Androida i używać go jako komputer. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądać w praktyce.
A ja pewnie i tak nie będę miał okazji tego przetestować. Znaczy, nie, no kiedyś będę miał, ale...
No kiedyś będziesz miał, no. Znaczy jakby, czy to ma sens, to, to też mi się wydaje, że bardzo ograniczone, ale...
Mm. Znaczy, może to jest znowu skierowane do osób, które jakby mają, nie wiem...
Moim? O, <clears throat> przepraszam.
No moja maszyna na pewno przewyższa możliwościami mój telefon, także...
Znaczy ogólnie to, to był taki zamysł, który mi już chodził w, po głowie ładnych parę lat, że co gdybyś miał na tyle mocny telefon, że faktycznie mógłbyś go do codziennych rzeczy używać.
No... Nie wiem, czy to w końcu było w, na kaście, czy to był jeden z tych takich straconych kastów.
Kiedyś tak, tak. A nie wiem, nagraliśmy o tym, co, co byśmy chcieli za tam parę lat, nie?
No właśnie, no tak. A, no tak, to było, to się pojawiło. No to w każdym razie sam zamysł jakby posiadania smartfona jako desktopa, spoko.
No.
Pod warunkiem, że no jakby moc będzie też odpowiednio dobra, nie? No bo ja jednak dużo też lubię grać na komputerze i smartfon, no zarżnąłbym po prostu baterię.
Tak. No wiadomo, no to, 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 to jest w ogóle inna bajka, ale fajnie, że to natywnie wprowadzają.
No, jak najbardziej. No. Jakby ja niespecjalnie czekam na nowego Androida, bo no nie będę go mógł przetestować, chyba że przeflaszuję w końcu telefon, ale trochę się cykam.
Ekspert nie poleca.
Nie.
Czytaj ja.
To, a to ty jesteś ekspertem.
Czytaj by, były, były ekspert. <laughs>
Były ekspert, no dobra, okej. Ale no nie, w sensie dziko wyszło.
Ale nie, no nap- naprawdę, to, to jest tak, że ja tam robię wszystko, wszystko tak, jak to się powi- powinno się robić.
Po Bożemu?
No tak, to, no, to co z tym kernelem zrobiłem, to odwaliłem szajs faktycznie, ale wiesz, to było spowodowane czym innym i też byłem przeświadczyłem, znaczy inaczej, miałem inne telefony i tam, gdy wgrywałem normalnie zły kernel, nie było problemu i zawsze się dało odratować.
No.
Teraz też się niby udało hmm. odratować, ale dopiero za którymś razem, nie? I wiesz, jakby on raz działa, raz nie działa. To jest, wiesz, może to jest wina tego, że ja go kupiłem używanego i coś on ma w sobie nie tak.
No wiesz co, no Geekbench jedno, jednoznacznie pokazał, że coś z tym telefonem.
Tak, tak. Coś, coś jest z nim nie tak, więc być może, być może to jest to. Nie przedłużając, twój temat kolejny.
E, znaczy no nie mój, no bo to jednak był zaproponowany temat, a mianowicie czy służby specjalne ściągają odciski palców y, z czytników y, do odblokow- tak, z czytników linii papilarnych do odblokowywania telefonu.
Linii papilarnych.
I...
Myślałem, że powiesz o twoim temacie z Netflixem teraz, ale dobrze, nie ma problemu.
Nie, no jakby Android jakby ciągnę, leży to, tak, leży to obok siebie.
Okej. Okej, racja, bardziej, bardziej spójnie.
To będzie lepszy, lepsza koherencja, tak jest.
Koherentnie. <laughs> Tak, temat zaproponowany przez jednego z was.
Ehm,
Ktoś z was napisał do mnie tam na Facebooku przez mojego fanpage'a, żebym przekazał Termiemu pomysł, żebyśmy sobie przemyśleli, czy byśmy chcieli o czymś takim powiedzieć. Faktycznie to jest ciekawy temat. Myślę, że już w głowach ludzi siedzi już od czasu, kiedy się pojawiły pierwsze czytniki linii papilarnych w telefonach, co już miało w sumie, no już, już jakiś czas to funkcjonuje, tak?
powiem ci, kiedyś miałem też rozkminę odnośnie jakby mm, identyfikowania ludzi i jakby zastanawiałem się, czemu na przykład zawsze się szuka przestępcy i wiesz, jakby domyślnie, jak ktoś się nie rodzi, to mu nie ściąga się tam odcisków palców i nie, nie pobiera próbki D N A, no bo wtedy byś nie rozkminiał, nie musiałbyś szukać kogoś, no chyba żeby go nie było w bazie, no ale jakby to było, jakby to było przymusowe, że każdy po prostu musi zostawić swój odcisk palca i próbkę D N A i no może bez jakby, wiesz, całego uzębienia, no to nie, nie szukałbyś, tylko byś po prostu wiedział, że to jest ten, ta osoba, nie inna.
Mm? W sumie, no. No, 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 no. No.
Czy służby, i teraz jakby to jest jedno, ale czy służby faktycznie ściągają te dane w sensie z odcisków?
Mi się wydaje, że też mi się...
Myślę, wydaje, że nie.
Znaczy, ja bym miał troszeczkę w inną stronę poszedł. Technicznie, no słuchajcie, no pewnie jest to możliwe, tak?
Do...
Oczywiście są zabezpieczenia, tak?
Znaczy...
Producenci się zapierają, że to jest tylko trzymanie lokalne na twoim urządzeniu, tam zaszyfrowane straty taty. No pewnie, pewnie to jest prawda, że jest to w jakiś tam sposób zabezpieczone, że raczej przeciętny haker się do tego tak w prosty sposób nie dostanie. No ale no słuchajcie, no technicznie rzecz biorąc to jest pewnie możliwe, no bo no nasze telefony są podłączone do internetu i, i mamy te czytniki, więc tak. Ja bym bardziej się zastanowił o coś innego, czy te czytniki są na tyle dokładne w ogóle. Bo weźcie pod uwagę to, że te czytniki linii papilarnych, które mamy w telefonach, one nie są wcale jakieś super dokładne i nie są wcale super bezpieczne, bo można je w prosty sposób oszukać, dlatego często, gdy się mówi o jakimś dobrym zabezpieczaniu telefonu, to mówi się, żeby raczej używać mimo wszystko kodu, a nie odcisku linii papilarnych, bo no jakby odcisk linii papilarnych jest nieproporcjonalnie prościej złamać niż czasami kod w takim telefonie, jeżeli on ma blokadę i jest zaszyfrowany, nie?
To, ale nieporównywalnie znowu wygodniejsze jest korzystanie.
Tak, ja, ja się zgodzę, nie? Tylko jeżeli mówimy tutaj tak czysto, jeżeli chodzi o samo bezpieczeństwo telefonu, no to też musi wynikać to z tego, że te czytniki widocznie nie są aż na tyle precyzyjne, bo one mają działać przede wszystkim szybko i one mają służyć temu, że to, to nie chcecie się zabezpieczyć, żeby o, jakiś rząd wam się nie włamał do telefonu, tylko bardziej, żeby, no nie wiem, zostawicie telefon na pięć minut przy swoim biurku, wyjdziecie, nie wiem, zrobić siku i, i że wtedy jakaś losowa osoba wam nie podejdzie i nie odblokuje telefonu, nie?
No. No i weź pod uwagę, że też często coś robimy, nie? I mamy spocone ręce albo brudne.
Mm.
No i nawet jeżeli przy takim niskiej dokładności, to one jakby, że częściej pozwalają niż nie pozwalają skorzystać, no to pomyśl, jakby ta dokładność była większa i musiałbyś mieć faktycznie czyściutką rączkę, żeby ładnie tutaj z każdej strony tego palucha.
No, jeszcze, jeszcze wypucować ten.
No, no to...
Nie wiem, czy ktoś z was miał kiedyś pobierane odciski linii papilarnych. Miałeś? Ja miałem.
Nie, a ty? O, jak?
Jestem przestępcą. Nie no, żartuję.
Znaczy...
Miałem pobierane do paszportu, bo potrzebowałem ten taki międzynarodowy.
Aha, no.
No i to wy- wyglądało tak, że faktycznie, wiesz co, już teraz nie pamiętam, ale pamiętam, jak ten czytnik wyglądał, bo mnie to zawsze ciekawiło, jak to wygląda taki proces.
Ale to wszystkie ściągnęli ci? Czy... Ale duży był?
No taki był, no wiesz co, no takie, takie, takie pudełeczko, nie wiem, dziesięć na dziesięć na dziesięć, taka kosteczka.
Jakby ja, ja pytam... Porobili skan siatkówki?
Nie, skanusiat, nie, tak, tak, tak to nie, ale no musiałem mieć czyste ręce, to na pewno.
Pobierali D N A? O. No.
I no przykładałem i to faktycznie był dość spory ten sensor i to też po parę razy trzeba było tam poprzykładać, żeby oni mieli tą całą mapę. No więc no to jest na pewno nieporównywalnie precyzyjniejsze urządzenie niż to, co mamy w telefonach.
No, ale jakby czy, czy ktoś to zbiera? No pewnie tak. Służby specjalne miałyby na pewno możliwość i środki, żeby ściągać dane użytkowników w ten sposób, ale jakby ja nawet nie wiem, czy po co to miałyby robić. W sensie, czy to...
Znaczy, no teoretycznie pewnie by było jakieś zastosowanie, tylko...
Może jakby, w sensie inaczej, może jakby chciały stargetować jakąś osobę, czyli że na przykład ty jesteś potencjalnym terrorystą i oni chcieliby na przykład wyciągnąć jakieś dane, to może i by byli w stanie, nie?
Hmm.
Ale wątpię, myślę jednak...
Też, też mi się wydaje, że raczej tego nie robią jeszcze, aczkolwiek mówię, technicznie to jest pewnie do zrobienia. Być może kwestia czasu, kiedy zaczną to robić. Nie mam pojęcia, szczerze.
No, a potem stary rozkminiłem, czemu jakby nie zbiera policja tak do, domyślnie tych wszystkich odcisków i tak dalej, nie? Mi się wydaje, że to jednak jest za duża odpowiedzialność, nie? Że potem to by było tak, że pomyśl, że ktoś tam jest, kto chciałby kogoś wrobić, to mógłbyś podrzucić odciski palców, D N A, no cokolwiek, nie?
No tak.
No i, i jedyne co, to musiałobyś mieć wtedy dobre alibi, więc no, ale wydaje mi się, że wiesz, kiedy byłoby możliwe, żeby służby specjalne ściągały jakby domyślnie odciski palców nawet z urządzeń mobilnych albo z P C, kiedy w momencie jakiejś okupacji, to znaczy chciałbyś kontrolować ludność na tym terenie, jakby wszystko, co robią, nie?
No, to jest... No kiedy? Mm.
No i jeżeli oni, no bo myślę, że żyjemy w takich ciekawych czasach, że jakby partyzantka to teraz już nie tylko bieganie z kałachem i strzelanie, tylko również taka propaganda w internecie, nie?
No tak.
No i jeżeli ktoś byłby niewygodny, to mógłbyś jakby monitorować go live. Co prawda pewnie byłyby łatwiejsze sposoby, ale uważam, że to by był jedyny jakby słuszny sposób, kiedy ktośkolwiek potrzebowałby ściągać z telefonu. Tak to myślę, że to byłyby raczej bezzasadne obawy.
Myślę, że to w sumie tyle, co możemy w tym temacie powiedzieć.
Tak.
Tak się dość rozgadaliśmy, pogdybaliśmy, co tam, jak tam, więc możemy...
No nie, ja tutaj taką srogą teorię pocisnąłem, bo ja generalnie uważałem, że wow, fajny temat, tylko no...
No ile można to ciągnąć, tak?
No jakby...
<laughs> Dobrze, przejdźmy do twojego tematu zatem.
Mm. Twojego?
Twojego.
Nie no. Ty chciałeś o tym...
No ja chciałem to tak, wiesz, tak wpleść, bo to też nie jest za długi temat.
Aha, tak wpleść. Dobra. Co... No nie, to, to generalnie przeczytałem gdzieś newsa, że Netflix rezygnuje z targetowania sztuczną inteligencją filmów i teraz będą jakby użytkownicy polecali, co jest fajne na Netflixie.
<laughs>
I
A to ma być na zasadzie takiego kuratora, jak jest na Steamie?
nie, chyba po prostu przez głosowanie, że jak dużo osób obejrzało jakiś film i
Aha, że podobny profil pewnie ma, czy coś tam, tak?
no nawet chyba nie, nie, jakby nie było to tam rozpisane, a poza tym też nie zwróciłem jakoś specjalnie na to uwagi. Generalnie jakby co mnie zdziwiło, że raczej wszyscy chcą używać sztucznej inteligencji, bo do takich rzeczy jak no przynajmniej meczowanie filmów pod kątem twoich zainteresowań to myślę, że jest całkiem dobrze rozbudowane, tym bardziej, że Netflix tam miał ile?
Mm?
pięć miliardów kont już chyba założonych?
Może to wynikało z tego, że za dużo osób korzystało z jednego konta i tak mi się te targetowanie rozwalało.
Znaczy, weź też pod uwagę, że ludzie sprzedają konta na Allegro za dziesięć złotych i masz na ten okres, bo możesz założyć konto na Netflixie i masz na, okres na okres próbny i ludzie tworzą fejkowe konta i masz wtedy dostęp na cztery osoby jednocześnie i sprzedają tym czterem osobom te konto cztery razy za dziesięć złotych, czyli zarabiają czterdzieści złotych na koncie, no i konto jest ważne przez miesiąc.
Ta, na okres próbny, no.
No i oni muszą stworzyć następne konto za miesiąc, żeby móc je sprzedać.
O matko, że się komuś chce.
Znaczy, no, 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 na nową kartę, no darmowy pieniądz, no on tak naprawdę nic nie płaci, tylko jedyne to musi mieć jakiegoś bota ogarniętego, który to robi.
Matko.
No w każdym, w każdym razie można takie konto kupić, wiem, że jakby to wcale nie jest takie niepopularne, jakby się wydawało, nie?
Mhm. Mhm, ja rozumiem.
Że ludzie faktycznie inwestują w te konta, bo chcą oglądać taniej tego Netflixa. No jakby moim zdaniem to jest raczej słabe, bo nie masz zapisanej historii, więc potem ci nie poleca następnych filmów, a Netflix moim zdaniem całkiem fajnie poleca te filmy.
To może właśnie teraz zmienili <laughs> dlatego takie polecanie przez użytkowników.
No nie wiem, wiem, że domyślam się, przynajmniej to tak spekula- spekuluję, że będziesz mógł sobie, wiesz, kliknąć, że a, fajny film, no i on będzie miał tam potem rating, jak na YouTubie, nie?
Mhm.
Że dużo, dużo lajków do dislike'ów, no i te bardziej lajkowane filmy.
A, no to to by było spoko. Że będzie wypychał po prostu jakieś niszowe rzeczy do góry może.
Hmm, może. No to już ciężko stwierdzić, no bo właśnie jakby Taki przez sztuczną inteligencję miałem wrażenie, że mi wypychał nawet te filmy takie bardziej niszowe, ale one były jakby bardziej gatunkowo spójne z tym, co, co ja oglądałem.
Hmm. Mhm. Hm.
Teraz, no to jak będzie jakiś niszowy film, który już na przykład dużo użytkowników widziało, nie? No to nie będą go oglądali drugi raz, więc może nie zostać po prostu wyboostowany wyżej.
Mhm.
Także ja jestem smutny, bo uważam, że to akurat jest bardzo fajne zastosowanie sztucznej inteligencji.
Hm. Może to też tylko eksperymentują, wiesz, zobaczą, jak to tam działa.
E, może. Z, znowu słyszałem, że Netflix do perfekcji stara się opanować właśnie takie, wiesz, że przesuwanie guzika, że oni mają jakby guzik w jednym miejscu i ten guzik przesunięty o trzy piksele w lewą stronę, nie? I robią testy A B, który się lepiej klika i potem jak się na przykład okazuje, że guzik przesunięty o trzy piksele w lewo klika się lepiej, to tam zostaje, nie?
O matko.
I, ale no sam widziałeś przecież, jak mega przejrzyste i czytelne jest jakby Ta, ta, ta strona to jest kwintesencja yy, tego user experience.
No tak, tak, to jest dobrych praktyk, tak?
Jeżeli tak, no to jest po prostu super się korzysta.
Mm. A jak jesteśmy przy sztucznej inteligencji, ja sobie pozwolę tak wpleść tak zgrabnie e, taką, taką rzeczułkę.
O, ależ
Mianowicie rozmawialiśmy jakiś czas temu na temat RetroArcha, czyli to jest taki kombajn emulatorów, który umożliwia nam uruchamianie gier na pececie czy na innych jakichś tam urządzeniach. I teraz a propos sztucznej inteligencji, podobno do tego RetroArcha została zaprzęgnięta właśnie sztuczna inteligencja, która tłumaczy gry z japońskiego na angielski, bo nie wiem, czy niektórzy z was się orientują, ale właśnie w przypadku głównie starszych konsol było często tak, że niektóre gry były tylko na region e, azjatycki, na region japoński i praktycznie nie dało się ich dostać tutaj, czy w Europie, czy w Stanach. No i one po prostu były w ogóle nietłumaczone i podobno ta sztuczna inteligencja jakby tłumaczy te gry w locie, bo no, to, to nie jest tak jak tekst, tak? Więc nie, nie możemy sobie tak wrzucić jakby do Google Translate'a tej gry, no bo ona jest faktycznie jakoś już tam jakąś binarką, nie? I to niby sztuczna inteligencja taka jest dobra i tłumaczy to wszystko.
wiesz, co jest taka ciekawostka dla tutaj raczej młodszych widzów, jeżeli ktoś o tym nie wie, że niektóre gry, jeżeli wziąłbyś sobie grę z Ameryki, to ona będzie działała za szybko w, w europejskich standardach.
Aha, że, że, że w ogóle jest taka stara całkiem gry, no.
Bo oni... Tak, bo oni, znaczy no, chyba to Pegasus, czy tam te Atari.
No P A L, P A L i N T S C, tak?
Tak, no oni tam mieli Pala, nie?
Standardy.
Jak dobrze pamiętam, czyli tam domyślnie wszystko...
No. Nie N T S C, my mamy P A L.
E, tak, przepraszam, na odwrót.
No.
E, tam to chodziło w ilu? dwudziestu...
sześćdziesięciu hercach.
Ale z...
sześćdziesiąt herców. Myśmy mieli pięćdziesiąt herców.
A u nas pięćdziesiąt. No, no to w drugą stronę.
U nas wolniej gry działały.
Tak, u nas te gry były troszkę wolniej działały, bo one tam były przystosowane do działania w sześćdziesięciu.
No i przez to wszystko było spowolnione czasami, jak był źle port gry zrobiony, czyli dźwięk wolniej.
Znaczy najczęściej z tego tworzyli dwie gry, nie? Tam, czy tam...
Znaczy, no tak, no ale wiesz, wiesz, była źle przeportowana, to dźwięk wolniej działał i tak dalej.
No dobra. Patrz, chciałem ciekawostkę sprzedać i tutaj takiego babola popełniłem.
Ale Naprowadziliśmy się, ciekawostka jest jak najbardziej.
Ale nie. Nie no, bardzo dobrze, ja tutaj... Jak to dobrze, że ja cię tutaj z maślaku mam.
Proszę cię uprzejmie, służę zawsze dobrą ręką i wiedzą, jeśli takową posiadam.
No. Ale to musiało być głupie, nie? Pomyśl, że jakby kupili sobie w drugą stronę, czyli na rynku amerykańskim kupili sobie grę z Europy i ona chodziła szybciej niż powinna i potem wszystko było trudniejsze.
Znaczy, w sumie to tak raczej nie było, raczej tylko w tą stronę, że wolniej działało.
Hmm.
No bo to tak rynek amerykański był priorytetem, bo w Europie był bajzel za czasów N E S-a, więc...
No to
Dzwoni mi telefon, więc to jest znak, że musimy już kończyć.
kończyć? Time is running out.
Time is running out.
W takim razie z naszej strony to wszystko i żegnamy się. Na razie.
BIOS.